Moi drodzy, tak jak obiecałem, dzisiaj będę kontynuował prezentowanie najciekawszych według mnie nowych funkcji i narzędzi w Inventorze 2012. Dzisiaj skupię się na środowisku modelowania części. Przede wszystkim, gdy otworzycie sobie, wejdziecie do modelowania części w Inventorze w 2012, zobaczycie, że mamy nową pozycję w przeglądarce nazwane widoki. Pozwalają one Wam w szybki sposób zdefiniować sobie jakieś widoki, przypisane kolory wykończenia materiałów. Na przykład możemy zdefiniować też wyświetlanie lub wyłączanie ulubionych czy często wykorzystywanych elementów konstrukcyjnych, czy nawet chociażby własnych szkicy 2D. Te szkice 2D, jeżeli nawet wejdziecie w edycję takiego szkicu, chciałem wejść w edycję szkicu, nie wyciągnięcie, edycja szkicu. Zwróćcie uwagę, że w sekcji rzutowania geometrii pojawia się nowa pozycja. Pozycja, która nazywa się Project to 3D Sketch, czyli rzutuj do szkicu 3D. Na co on pozwala? Ono na to, że możemy po prostu wskazać nasz element i proszę zobaczyć, szkic 2D zostaje automatycznie zrzutowany do postaci szkicu 3D na wskazaną przez nas ściankę. Gdy zakończymy operację szkicowania, proszę zobaczyć, że w przeglądarce pojawia się natychmiast jest zdefiniowany szkic 3D, który możemy później wykorzystać do innych celów. Jeżeli na przykład przełączę się na inny widok z mojego modelu, widzimy, że automatycznie szkic 2D zostaje wycięty, a my możemy wykorzystać jeden ze szkicy tutaj, który został utworzony, chociażby do operacji na przykład podziału naszej ścianki, tak żeby wydzielić tutaj taką odpowiednią podpłaszczyznę. Dlaczego chciałem to zrobić? Dlatego, bo chciałbym na przykład zdefiniować na tej ściance może jakiś szkic. Widzicie, program nam domyślnie zawsze próbuje w wersji 2012 zrzutować nasz element, czy wyrównać nam element do płaszczyzny widoku, ale ja będę pracował w tym momencie może z poziomu takiego perspektywicznego. Zakończymy operację. Kończymy szkicowanie 2D. Wybieram operację wyciągnięcie. Proszę zwrócić uwagę. Normalnie w tym momencie Inventor 2011 czy starsze wersje powiedziałby zaraz, zaraz, hola, hola, nie mam jeszcze zdefiniowanego szkicu ścieżki. W wersji 2012 nareszcie nie musimy definiować ścieżki. Wystarczy, że będziemy mieli zdefiniowaną jakąś krawędź. Możemy w tym momencie nasze szkice 2D przeciągać po istniejących krawędziach bryły bez potrzeby dodatkowego nakładu pracy na definiowanie ścieżek do naszych przeciągnięć naszej bryły. Kolejne drobne usprawnienia, które możemy znaleźć, to są chociażby usprawnienia dotyczące zaokrągleń. Załóżmy, że będziemy chcieli zaokrąglić na przykład fragment naszej konstrukcji zaokrągleniem o zmiennym promieniu. Możemy to zrobić od razu z mini paska narzędziowego, więc nie musimy szukać pozycji w oknie dialogowym. Wskazujemy odpowiednią krawędź. Definiujemy sobie Jakiś poziom na przykład zaokrąglenia. Możemy szybko przejść do końca naszego elementu, zdefiniować kolejny jakiś promień zaokrąglenia. Możemy też dodać pośredni promień zaokrąglenia. Możemy też, jeżeli mamy taką potrzebę, wygenerować idealnie gładkie zaokrąglenie. A widzę, że dla takich parametrów się akurat nie daje. Zwróćmy może do elementów podstawowych. I załóżmy, że taki promień będziemy mieli wygenerowany, takie zaokrąglenie. Spróbujemy wygenerować jeszcze jedno zaokrąglenie może tutaj dla tego elementu. Tu znowuż też oczywiście, tak jak było w poprzednich wersjach, użytkownik ma pełną kontrolę nad wielkością zaokrąglenia. Wystarczy, że będzie odpowiednio ciągnął za wskaźnik i w ten sposób będzie w stanie definiować promienie o odpowiedniej wielkości. Załóżmy, że taki promień sobie zdefiniujemy. Możemy tutaj, może uda nam się wygenerować zaokrąglenie idealnie gładkie, czyli stopnia G2. Zatwierdzimy nasz element, no i widzimy, że mamy zaokrąglenie ładnie zrobione z jednej strony, ale z drugiej ich nie ma. Co trzeba zrobić? No, w poprzednich wersjach Inventora niestety użytkownik był zmuszony do odtworzenia czy narysowania ręcznie, dodania tych samych zaokrągleń z drugiej strony. W wersji 2012 miło mi zakomunikować, że mamy tu funkcjonalność, która pozwala nam w wygodny sposób operacją lustra powielać po prostu elementy na drugą stronę naszej bryły. Nie musimy już dbać o to, żeby dany element był też zawsze, do którego przypisany jest element, był też obracany, czy powiedzmy odwracany kopią lustra. A przejdźmy może do kolejnych jakichś drobnych usprawnień. Kolejne usprawnienie, które możemy zobaczyć, to jest usprawnienie dotyczące narzędzia pochylenia ścianek. Jeżeli uruchomimy to narzędzie, to widzimy, że znowuż mamy nowy mini pasek narzędziowy, który nam ułatwia pracę z elementem, ale wśród typów pochyleń ścianek, czy różnego typu generowania pochyleń ścianek, mamy też narzędzie pozwalające na pochylenie ścianek wokół linii podziału wypraski. Dzięki czemu wystarczy zdefiniować kierunek otwierania naszej wypraski, czy powiedzmy później formy wtryskowej, a następnie wskazać linię podziału tej naszej części. Pojawia nam się od razu manipulator, który pozwala nam w wygodny sposób ustawić od razu kąt pochylenia ścianek, ale możemy też na przykład przełączyć się w tryb niesymetryczny, czyli dla każdej strony podzielonej części możemy ustawić osobny kąt pochylenia ścianek. W ten sposób możemy w wygodny sposób z pełnym podglądem wygenerować sobie za jednym zamachem, powiedzmy przy jednym użyciu polecenia, odpowiednie pochylenie ścianek dla naszej części. I ostatnie usprawnienie, które na dzisiaj przygotowałem, to usprawnienie dotyczące tworzenia ożebrowania. Ożebrowanie tworzone jest W podobny sposób jak do tej pory, z tym, że proszę zwrócić uwagę, że mamy natychmiast rzeczywisty podgląd ożebrowania, które zostanie przez to narzędzie wygenerowane. W poprzedniej wersji mieliśmy bardzo zgrubny tylko taki jakby zarys ożebrowania. Teraz widzimy dokładnie kształt powstającego żebra oraz z pochyleniem ścianek, przez co mamy od razu pewność, że nasze ustawienia są poprawne i nie będziemy zaskoczeni, gdy zakończymy polecenie. Oczywiście zamykając okno dialogowe, ożebrowanie zgenerowane w taki sposób, jaki podgląd mieliśmy na ekranie. Mam nadzieję, że te kilka drobnych usprawnień, które zostały wprowadzone w wersji 2012, przypadnie Wam do gustu i będziecie mogli w pełni cieszyć się ich możliwościami. A ja dziękuję na dzisiaj i zapraszam Was na kolejną prezentację.